Na pewno, a zwłaszcza że sporo spotkań póki co w tym sezonie mieliśmy, większość mieliśmy na wyjazdach, a te, które mieliśmy w domu, a, szły ciężko e, i, i nie tak jakbyśmy chcieli, więc a, teraz plan na drugą rundę jest taki, że mamy więcej spotkań w domu i, i chcemy tą passę przełamać i wykorzystać to jak najbardziej możemy, żeby, żeby w tym domu wygrywać i zbudować taką twierdzę tutaj i, i żeby po prostu tutaj każdy, kto będzie przyjeżdżał, żeby było ciężko z nami wygrać i zbierać te punkciki. A jest to dla nas y, ciężka sytuacja, dla, dla samego, ale jeszcze tak samo. A, trud, trudna kontuzja, odnowił się uraz, y, wiem ile go to kosztowało, żeby, żeby wrócić mm, po tej pierwszej kontuzji. No niestety sport jest taki, że, że uraz mu się odnowił, także ale jesteśmy razem z nim w tym, tym trudnym momencie i może nas liczyć, co dzisiaj właśnie chcieliśmy pokazać przez te koszulki, że, że brakuje go nam i, i jest z nami cały czas w drużynie. Wynik jest na styku plus cztery. Mieliśmy swoje momenty lepszej gry, gorszej i, i po prostu takie to falowanie nasze już takim naszym znakiem w tym sezonie jest, ale finalnie udało się to przełamać i, i ten wynik dowieść do końca, więc, więc z tego się cieszymy. Na pewno przyjdzie czas na analizę wideo i, i spotkamy się po wolnym i, i zobaczymy, co było dobre, co było złe, żeby, żeby w kolejnym meczu tych błędów już nie robić.
Dobrze jest wygrać tutaj. Rzadko graliśmy, ostatnio ze Śląskiem miesiąc temu, więc na pewno fajnie, że teraz tą drugą rundę gramy więcej spotkań u siebie. No i trzeba to przełamać, trzeba zacząć wygrywać u siebie, zrobić z tego taką małą twierdzę i, i dowozić te zwycięstwo. Tak, dla Aliasza bardzo smutna informacja po ostatnim meczu. Czekaliśmy na niego bardzo długo, on też czekał, więc życzymy mu wszystkiego dobrego, dużo zdrowia i ja wierzę, że na pewno wróci i będzie silniejszy niż, niż był, także dużo zdrówka dla niego. Chciałbym, chciałbym, żeby to trwało, chciałbym to kontynuować. Dużo pracy, ale też never too high, never too low, jak to mówią, i dalej ciężka praca, dalej swoje założenia przedmeczowe. Fajnie, że udało się to połączyć tym razem z wygraną.